Cześć, witajcie w pierwszym odcinku z Movie Star Planet. Oczywiście był zerowy odcinek, ale to był z mojego starego konta, a teraz chciałam wam nagrać. Ktoś mi tam napisał, żeby nagrywać żeby zrobić nowe konto, więc zrobiłam nowe konto i przez przypadek dałam, no po prostu kończyłam nagrywanie, więc muszę nagrać od początku, ale i tak zrobiłam tylko postać i nazwałam ją Pixi 33105, bo Pixi było samo zajęte. Więc sobie na początek może zobaczymy, bo mnie to ciekawi, kto to jest ta Pixi? Kurczę, mam caps locka. Więc zobaczymy, jak się ona nazywa. Aha, Pixi Star. Czyli może dlatego nie można. Ale ona jest Pixi Star, a ona? Aha, czyli tak wygląda. Pixi Star. Aha. No niestety Pixi Star ma każdy, więc... No, dobra. Więc myślę, że sobie zrobimy dzisiaj kilka zadań. I na początku będziemy robić zadania, a potem będziemy robić inne rzeczy. Przepraszam Was, chciałam sobie ściszyć. Dobra. Więc, dobra, weźmy tego misia. Ach, nie lubię tej Pixi Star. Kurczę, znowu, serio. A weszłam w to przez przypadek, to są fajne rzeczy nawet. No okej. Więc szukamy tych prezentów. Sobie otwieramy, ale na początku otwórzmy może te prezenty. Więc zacznijmy od tego. Ok, 200 Star Coins bo tu można otworzyć niestety tylko 3 prezenty, więc czwarty sobie otworzymy w kolejnym odcinku. Ok, a tutaj no te włosy, niestety. Dobra. I nie będę mówić, co ile będą się pojawiać odcinki, bo sama nie wiem. I nie wiem, kiedy ten odcinek się pojawi. Pewnie też dzisiaj, czy będą dzisiaj dwa odcinki, bo jeden już dodałam, bo on właśnie z wyzwania minimalistycznego życia, a ten będzie drugi. Dobra. Może weźmy sobie tu. U Madzi. <laughs> Odcinek. Dobra. Mamy Love It. Widziałam go. Może akurat na prawdziwym YouTube.
Cześć, tu Madzia, witajcie w kolejnym odcinku Movie Star Planet.
Dobra. No, kaczuszkę sobie wezmę.
Właśnie i nie wiem czemu w Movie Star Planet, jak są pokoje, no to jest ogród, a nie ma łazienki. Bo zazwyczaj to musi... Niektórzy mogą mieszkać w bloku i to nie mają ogrodu, a mają łazienkę. To jest dziwne trochę. Dobra. Więc sobie chwilę pogramy. Nie. To wyglądało, jakby wszyscy dostali. I potem pójdziemy po prostu po grę. Robić dalej te zadania. Chwilę, zaprosimy sobie ją, bo ona jest Pixi C, a ona jest PXC. Ale możemy dodać zawsze. Dobra. Więc rolnictwo. No to dajmy może jej. <laughs> Nie wiem, żaden nie wygląda na rolnictwo. Mój zwierzak. Nie mam zwierzaka. Ani w Movie Star Planet, ani w prawdziwym życiu. Niestety. Dobra, tam jakoś włosy. Może te, jak ten piesek z rogami na koszulce. I jakieś spodnie te moje pasują, więc dajmy jeszcze coś takiego. No, nie zdążyłam. Ale okej, dobra, zaraz jak... O, dobra, wyjdźmy już stąd. Bo bardziej wolałabym się zająć tymi zadaniami. Okej, więc następne. Czekajcie chwilkę. Mam zakaszleć, bo jestem trochę niestety chora. Znaczy nie, że chora, tylko po prostu takie po chorobie mi zostało lekko. Dobra. Napiszemy kanał no i ty. Damy Pixi. I damy uśmieszka. Bo nie wiem, co napisać. Okej. Więc weźmy sobie. I na razie jednak weźmiemy tutaj resztę prezentów, żeby zarobić więcej. I mam nadzieję, że zaraz będziemy już te z tymi innymi ludźmi, bo są z Pixstar, z jakąś inną dziewczyną i tym facetem jednym. Dobra, a nie, to nie jest Pixstar. Czemu ja myślałam, że to jest Pixstar? No jakąś, tu jest taka, to jest Coco, nie wiem, kto to jest i to jest... Aha. Dobra. Ulubiony film z YouTube, więc ja znajdę jakiś mój filmik i go dam do ulubionych.
Więc teraz szybko na przykład damy wyzwanie minimalistycznego życia. Hashtag 3. I to jest ten najnowszy odcinek. Aha. <laughs> Nie ma tego. Czemu nie ma? I się pytam. Tu jest bonus z miejskiego życia. Tylko. Okej, jest. Więc sobie damy. I dodamy do playlisty.
Cześć, witajcie w trzecim odcinku z Minimalistycznego Życia.
No. Więc jak już teraz widzicie, jak ktoś nie oglądał, to zapraszam do tego filmiku nowego. No. I jak to on jest już raczej chociaż trochę lepszej jakości i poza tym się tu przesyłał dłużej, bo jak tamten filmik mi się przesyłał 10, nie 10, 20 minut, to ten mi się przesyłał 40, więc serio. A z Movie Star Planet będą chyba częściej, bo naprawdę najwięcej czasu mi zajmuje nagrywanie, bo przesyła mi się z 5 minut i to jest fajnie. Dobra, więc u niej wszystkie zadania mamy wykonane, więc może już mamy tego, a nie, to u niej. Więc chodźmy sobie, znajdziemy do kawiarni, nie wiem czemu, tak jak już kliknęłam, i napiszemy hej. A nie, to jeszcze nie to. Dobra, tak nie to, to weźmy sobie na przykład ją. I dodajmy ją. Ona może nie zaakceptować, ale trudno. Aha, ona chodzi ze zwierzakiem w skrzynce. Damy. No, zaakceptowała. Albo to ktoś inny. Tak, ona zaakceptowała. To fajnie. <laughs> Wszyscy, co mamy w znajomych, mają VIP-a. No ale okej. Idziemy na plażę i napiszemy hej, bo tak nam każą. Dobra, niech szybko się pisze, nienawidzę jak się ładuje. Najczęściej długo się ładuje. I też nie lubię, jak tu jest z tymi pieniędzmi, bo one się tak łatwo nie generują. To jest... Aha, że zaakceptowała twoje zaproszenie. No to może weźmy sobie inne, a nie akurat tamto.
I chodźmy zrobić szybko. Dobra, nie, bo zaraz będzie trzeba kończyć. To nie, bo chciałam iść look zrobić komuś z naszych przyjaciół, ale to trudno. To sobie teraz tutaj może nowy strój. To chodźmy szybciuteńko tutaj i kupmy sobie coś. Z tego nowego może być. Bo jak mamy pieniądze, mamy 1000, no to możemy kupić. I ja się z wami już żegnam, bo po prostu no, nie mogę dłużej nagrywać, bo mi się kończy czas, więc to na tyle w dzisiejszym odcinku z Movie Star Planet. Dawajcie łapki w górę, subskrybujcie, jeśli nie chcecie przegapić żadnego filmiku. No, więc cześć!